Dr. Henry Loomis, this is Zora Bennett. Our mission is
Witajcie! Jak już dobrze wiecie, niedawno wyszedł trailer do Jurassic World Rebirth, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam swoje osobiste zdanie na temat tego, co widzimy w tym trailerze.
this would be a medical breakthrough that could save countless lives. Comes from the largest dinosaurs on the planet, my kind. Fortunately for us,
W pierwszej scenie widzimy szkielet tyranozaura i tutaj na chwilkę bym się zatrzymał, ponieważ jest z nim związana nie za fajna teoria. Chodzi o to, że owy szkielet najprawdopodobniej należy niestety do Rexy, czyli oczywiście kultowego tyranozaura z serii filmów Jurassic Park Jurassic World. Jeśli jest to prawda, to spowodowane jest to tym, że Rexy po pierwsze była już schorowana, a po drugie naprawdę miała już dużo lat za sobą i widocznie nie przetrwała do tego momentu, czyli przypomnę do roku 27, w którym dzieje się akcja Rebirth. W następnych scenach widzimy naszych bohaterów w wysokiej trawie. I prawdopodobnie od razu nachodzi nam na myśl scena z Jurassic Park, gdzie nasi bohaterowie zostali okrążeni przez raptory właśnie w podobnej wysokiej trawie. Następnie napotykają na dwa tytanozaury. Jeśli chodzi o tytanozaury, to moim zdaniem ich wygląd jest dosyć ładny, tylko że mam do nich kilka uwag. Po pierwsze, według mnie ich ogon jest zdecydowanie za długi, a także mają dziwne dwa żagle na ogonie oraz grzbiecie, które moim zdaniem nie pasują do nich i bodajże nie są poprawne paleontologicznie. Poza tym wyglądają naprawdę ładnie. Cieszę się też, że są nowymi dinozaurami w serii, a więc są fajnym urozmaiceniem. Kolejno mamy ujęcie najprawdopodobniej na Quetzalcoatla gdzieś w wysokich górach. A krótko po tym możemy zobaczyć specjalne przerobione logo Universal, tak aby przypominało logo Jurassic World.
More or less.
He's your guy.
We're the best. That
Chwilę po tym poznajemy kolejną osobę do naszej ekipy, czyli Duncana. To właśnie z nim nasza ekipa będzie płynąć na ową tajemniczą wyspę. Nasi bohaterowie mają pewne obawy, jednak sam Duncan twierdzi, że nikt nie jest na tyle głupi, żeby płynąć za nimi w to miejsce.
No one's dumb enough to go where we're going.
This island was the research facility
Potem widzimy naszych bohaterów wchodzących do jakiegoś opuszczonego laboratorium.
for the original Jurassic Park.
I mi w tych scenach najbardziej w oczy rzucił się raptor w kapsule. I to nie jest zwykły raptor, a dokładnie mówiąc dwugłowy raptor. Wiadomo, przy klonowaniu oraz stworzeniu gatunków bardzo często działy się niepożądane komplikacje i to właśnie była jedna z nich. Potem widzimy, jak próbują dotrzeć do jednego z gatunków, od którego muszą pobrać DNA. Jest to najprawdopodobniej Quetzalcoatl.
We could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
W formie ciekawostki powiem o tym, że Henry wspomniał coś w stylu, iż łatwiej jest pobrać DNA z jajka niż od dorosłego osobnika, który jest wielkości F-16.
Maybe we should make it quick.
Następnie zostają zaatakowani przez dorosłe osobniki i krótko po tym widać coś, co nie jest dinozaurem, a jest tak zwany D-Rex. Co bardzo ciekawe, nie jest to hybryda, tak jak nauczyły nas to wcześniejsze filmy Jurassic World, a jest to mutant, który powstał w wyniku błędu InGen w klonowaniu dinozaurów, w którym po prostu wszystko poszło nie tak. No i właśnie w wyniku tego powstało to coś. Potem widzimy kolejne kilka dynamicznych scen, jednak to jedna z nich najbardziej przykuła moją uwagę, a dokładnie mówiąc to dwie. Otóż to w tej krótkiej scenie mamy ujęcie na Dilofozaura z nowym modelem oraz kolorystyką. Moim zdaniem jest naprawdę ładny i widać, że jest nieco większy. A teraz, co jeżeli bym wam powiedział, że na tym zdjęciu nie jest jeden, aż dwa dinozaury. Jak się dobrze przypatrzycie, to za tą roślinnością wcale nie ma żadnej górki, a jest to grzbiet tyranozaura. Po tych krótkich scenach znów mamy ujęcie na T-Rexa oraz tyranozaura, który próbuje złapać kogoś w wodzie.
Survival is a long shot.
What the hell are those?
They're helping the Mosasaur defend territory, stalk, hunt.
W ostatnich już scenach widzimy aż trzy spinozaury oraz mozazaura, które widocznie polują razem. I właśnie oto w taki sposób doszliśmy do końca zwiastunu, jak i końcówki odcinka. Moim zdaniem naprawdę trailer wygląda kozacko. Widzieliśmy dużo dinozaurów, ciekawe i dynamiczne sceny oraz jest naprawdę dużo wątków, które myślę, że będą ciekawie rozwinięte. Przykładowo wątek laboratorium, D-Rexa, samej owej wyspy, no i tym podobne. Napiszcie również, jakie jest wasze zdanie w komentarzach. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli film się spodobał, a jeśli interesujesz się głównie Jurassic Park i Jurassic World, odsyłam cię do kanału Czaszko Chrupa. Wielkie dzięki za oglądanie, ja zapraszam was jeszcze na mojego Discord'a, link jest w opisie, no i do usłyszenia w następnym odcinku.